To jest duży, duży smutek, duży ból, że po prostu też drużyny, nie wiem, czy tak to można nazwać, przyjeżdżające tutaj się po prostu nie boją, tak? Że nikt się nie boi już po prostu tu przyjechać i mają po prostu duży luz, tak? U nas widać już napięcie tego, że te play-offy uciekają, że każdy mecz jest o życie. No ale cóż, no musimy się do tego dostosować, zaadaptować i spróbować walczyć, no bo myślę, że te pierwsze dwa sety nie pokazały naszej złej siatkówki, tak? Bo był to bliski mecz, w którym nie wykorzystaliśmy w pierwszym secie na pewno swoich szans. No i na pewno jest tak, że jakby ten pierwszy set był dla nas, no to wtedy inaczej mogłoby to wyglądać, tak? Pierwszy set przegrany, wiadomo, że trochę inne emocje już przychodzą, w drugim znowu na przewagi, no i niestety w trzecim przeciwnik ucieka dosyć szybko i nie byliśmy w stanie dogonić.
No to, co na gorąco możemy stwierdzić, to na pewno to, że nie wykorzystaliśmy swoich szans. Popełniliśmy za dużo błędów własnych i pozwoliliśmy się przeciwnikowi napędzić, bo to pokazał pierwszy set, który gdzieś tam był równo na punktach, ale przede wszystkim to ryzyko, które podnieśliśmy w serwisie, było za wysokie i ta ilość błędów spowodowała, że wszystko się odwróciło przeciwko nam. Trzeci set jakby pokazał, że ten wynik nas myślę, że przygniótł gdzieś tam, bo straciliśmy pewność siebie na boisku całkowicie. To, co się działo w niektórych sytuacjach, jakby to potwierdza i po prostu gratulacje dla zespołu z Lwowa za dzisiejszą grę, bo naprawdę zagrali na swoim poziomie, wykorzystali nasze błędy i dlatego ten mecz tak się skończył.
Pewnie, że tak, jakby no myślę, że wszyscy jesteśmy sportowcami, wszyscy mamy ambicje i nie zawiesimy butów <laughs> na przysłowiowy kołek i nie odpuścimy sobie, będziemy ciężko trenować, co cały czas robimy, więc myślę, że o to akurat mogą być spokojni.
Oczywiście, że walczymy, <laughs> oczywiście. Nie ma jakby innej drogi, innego sposobu myślenia, że mogłoby nas nie być w tych playoffach. Będziemy robić wszystko, żeby się z tego podnieść i ten cel osiągnąć.
Ciężko mi powiedzieć teraz, to jest tak na gorąco, myślę, że trzeba było zobaczyć sobie ten mecz jeszcze raz i na boisku mi jest ciężko mówić, który element dokładnie zawiódł.
Tak, nasza gra generalnie faluje. To nie jest tak, że dzisiaj powiem panu, jaki jest złoty środek i cudowny klucz. Dzisiaj podjęliśmy ryzyko w serwisie i w pewnym momencie po prostu To się nie opłaciło i gdybyśmy się wstrzelili w boisko, rozmawialibyśmy zupełnie w inny sposób. To jest gdzieś tam, jesteśmy w takim miejscu, że na pewno sytuacja z tyłu głowy gdzieś tam siedzi, ale to nie, jakby nie upoważnia nas do tego, żebyśmy nie podejmowali w odpowiednich momentach tych decyzji. Czasem może my musimy wyciągnąć te wnioski i posterować tym tą ilość i błędów zminimalizować. No bo dzisiaj myślę, że to był klucz. No 8, 8, 7, 7 błędów w serwisie w drugim secie, 8 w pierwszym. Przeciwnik, my na 15 błędach, przeciwnik na 10, 4-3 w asach serwisowych, więc no ta różnica, myślę, zaważyła. Ten wynik był w pierwszym secie tak blisko, że powinniśmy to wszystko przeważyć na własną stronę i ten mecz zupełnie pewnie inaczej by się potoczył.